Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się na przeglądzie w Kiku i będą to ubrania damskie. I zaczynamy od takich fajnych sweterków, już jest zimno, więc sweterki wjeżdżają. Tu mamy rozmiar 4-6 za 45 zł i jak widzicie, on jest w takim kremowym kolorze. Tak wyglądają jego rękawy. No i tutaj przez środek mają jeszcze takie dziureczki. Dalej, co my mamy? Tu jest bardzo ładny taki, tu bardziej jest w takim kolorze ecru z różowym, 45 zł kosztuje i tu jest akurat 44 rozmiar, ale wiecie, że tu w Kiku są naprawdę bardzo duże rozmiary, więc trzeba szukać. Następnie, co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy, jak widzicie, taki półgolfik. I już zerkniemy na cenę. Cena to 24,99, słuchajcie. I tu mamy rozmiar 48. On jest taki cieńszy, ale bardzo przyjemny materiał. Zobaczcie, jakie tutaj naprawdę ładne kolory obok. Również ramoneska, zaraz Wam ją pokażę, ale na razie pokażę Wam tutaj na dole sukienkę. Sukienka kosztuje 60 zł i ta akurat jest w rozmiarze 4,2, ale z tej firmy są naprawdę, no już nie będę się powtarzać. Wiecie, że tutaj w Kiku są duże rozmiary, więc trzeba po prostu szukać. Tu jest guziczek. Tu mamy tak jakby takie odcięcie. No, tak ładnie się prezentuje. Bardzo cieniutka. No ale teraz wiecie, teraz jest moda na takie sukienki. Zakładacie jakiegoś kozaka. Jak już jest troszeczkę zimniej, to kozaka, jakąś kurteczkę i fajnie się w tym wygląda. Dobra, przechodzimy dalej. Dalej zobaczcie, mamy tutaj taką sukienkę i na to jest nałożona ramoneska. Ja tą sukienkę Wam kiedyś pokazywałam, więc już nie będę pokazywać. Pokażę Wam tą ramoneskę. Już szukam ceny. Tu jest akurat rozmiar 48, więc jak ktoś chce, to może sobie tutaj szukać w dużych. I tu mamy ją za 80 zł. Także tak ona wygląda. Bardzo fajnie zrobiona w kolorze różowym. Nie wiem, czy jeszcze nie były w kolorze brązowym, ale nie jestem pewna, bo coś mi się tutaj świta, że coś chyba, coś takiego było. Przepraszam, tu się zakręciłam. Sukienka 6 dyszek, jakby ktoś chciał wiedzieć. 45 zł kosztuje ta bluzeczka. Tak, i już Wam pokazuję. O, to w sumie jest taka jakby sukienka.
Można nosić ją jako tunikę, można nosić ją jako sukienkę. Zobaczcie, możecie sobie przepasać jakimś paseczkiem. Tutaj na przykład przez środek i będzie również to fajnie wyglądało. Tą bluzę już Wam kiedyś pokazywałam, więc przechodzimy tutaj niżej. Tu mamy spodnie dresowe i spodnie dresowe są w kolorze czarnym. Poczekajcie, szukam ceny. Kurczę, nie lubię, jak tak są poprzyciskane, bo zaraz pewnie mi to spadnie. Nie, nie spadło. Dobra, 45 zł kosztuje i rozmiary również są większe. Mamy sznureczek, możemy sobie ściągnąć głębokie kieszenie i przechodzimy niżej. Tak wygląda kolor. Trochę mi tu prześwietla, one w rzeczywistości są takie bardzo czarne. I tu mamy na dole ściągacz. No i z tyłu pewnie bez niczego, ale jeszcze zobaczymy, bo czasami są jakieś rysunki, czasami jest kieszonka, więc wolałabym Wam pokazać wszystko, co jest, no, jak one wyglądają, o tak powiem. Tu mamy następne i słuchajcie, na przykład ja może kolorystycznie nie taki granatowy, ale poczekajcie, 39,99, ale materiał jest po prostu bomba. Ojejku, jak ja uwielbiam taki materiał. Kieszenie są dosyć głębokie. Na boku mamy lampasik, taki kremowy. I ściągacze na dole, ale ściągacze nie są szerokie, tylko takie, zobaczcie, takie cieniutkie. Powiem Wam szczerze, że ja chyba takie same mam w domu, tylko czarne, ale z Pepco. Tak, chyba w Pepco kiedyś kupowałam, co Wam również je polecałam. Noszę do tej pory i nic się z nimi nie dzieje. Dobra, i z tyłu nie ma żadnych kieszonek, więc tak one się prezentują. Zaraz Wam pokażę jeszcze bluzy. Tak, pokażemy Wam bluzy. Tu mamy taką w kolorze różowym z takimi kwiatkami. O, jeszcze są dodatki takie skórzane, brązowe. Poczekajcie, bo te ceny zawsze mi się tak chowają. Zerkniemy najpierw, jaki to jest rozmiar. Tu mamy rozmiar 48 i ona kosztuje 59,99. Tu jeszcze ona ma takie sznurki i te sznurki robią robotę w tej bluzie, bo zobaczcie, jak je przerzucicie do przodu, to ona już całkiem inaczej wygląda. Ma kieszonki, tu ma taki, widzicie, skórzane takie wstawki. Jest ona z tej firmy Janina, więc ta firma ma naprawdę chyba ponad 50 rozmiar. Tak, także jak ktoś chce takie rozmiary, to szukajcie tej firmy w Kiku, bo naprawdę warto. Przejdziemy może tutaj w tą stronę i tu mamy taki ala płaszczyk, nie widziałam tego, więc Wam pokażę. On kosztuje 60 zł, ale już Wam mówię, że to jest taki płaszczyk, że on ma tylko tutaj guziczek. Poczekajcie, wsadzę tutaj tą cenę.
On ma tutaj tylko taki guziczek i tu jest rozpięty, ma kieszonki. On jest bardzo cienki. Bardzo cienki. Zobaczcie, tak od środka wygląda. No, taka po prostu bluza może bardziej, nie taki płaszczyk, tylko bluza do założenia sobie, nie wiem, gdzieś wypad do sklepu, czy gdzieś na jakiś spacer, a jest teraz fajna pogoda, więc można chodzić w takich cienkich rzeczach. Tu mamy polary, które również Wam pokazywałam. Dużo takich misiowych bluz. Zerknę może tutaj, bo tutaj chyba są jakieś nowości. Zobaczcie, takie półgolfiki. I sama się zastanawiałam, czy sobie nie kupić, bo zobaczcie, jaka cena, 20 zł. 20 zł. Cieniutkie, ale cienkie bluzki też są potrzebne zimą, tak? No, nie wszędzie jest zimno, w domu nie jest zimno. Zresztą można założyć ją pod jakąś grubszą kurtkę i też będzie dobrze. Ja lubię chodzić w takich bluzeczkach. Chyba taki półgolfik mam czarny, ale na pewno nie kosztował 20 zł. Także tu mamy taki, tam jeszcze jest granatowy, tu już mamy inne, ale może Wam pokażę, żeby taka trochę była różnorodność tych rzeczy. 20 zł, też z tej firmy, więc rozmiary spore. Tu mamy akurat 4,8. O, widzicie, tam chyba do 52 jest największy. No ale słuchajcie, te bluzeczki się rozciągają. Musicie patrzeć na to, że one się rozciągają, że na przykład pani ma 52 rozmiar. Przepraszam, bo aż mnie przytknęło. <laughs> 52 rozmiar to może sobie sprzymierzyć również rozmiar większa pani. Dobra, tu mamy taki kolor. Aha, tutaj ten granatowy jest taka, a tu ten granatowy to są właśnie te półgolfiki. I tu jeszcze Wam pokażę, bo chyba widziałam tak. Tu są jeszcze te bordowe półgolfiki. Poczekajcie, bo zawsze jak tym kręcę, to się boję, że to wszystko pospada. Tu macie w takim kolorze taką bluzeczkę. Nie, tu już coś innego jest. 30 zł kosztuje. I tu mamy rozmiar 4,2. 4,2. Fajny materiał, też się rozciąga. Zobaczcie, tu mamy rozmiar 48, tam mamy 46, więc naprawdę bardzo dużo rozmiarów. No i dobra, rękaw wygląda tak. No i ona jest taka dłuższa bluzeczka, tunika, a dla niektórych nawet mogłabym powiedzieć, że to mogłaby być sukienka. Chociaż nawet nie wiem, czy to nie jest sukienka, bo jest dosyć długa i z tyłu jest przeszyta. Z tyłu jest przeszyta. Dobra, tu chyba będzie już wszystko. Idziemy dalej, idziemy dalej. Poczekajcie, bo tu pani idzie, żebym się z nią tu nie zderzyła.
Jest dużo teraz przecen w Kiku, więc wpadajcie na przeceny, bo na tym też fajnie można sobie zakupić, ale tu peplam. Można zakupić sobie fajne ubranie za fajne ceny. O, to chciałam powiedzieć właśnie. A tu mamy nowości, takie golfiki. Tu mamy akurat rozmiar 4,2 i ten golfik kosztuje 59 zł. Mam nadzieję, że Wam pokażę je, chociaż będzie mi bardzo ciężko jedną ręką. Zresztą fajnie to wygląda, jak wisi na jakimś wieszaku, ale chcę Wam tu pokazać, że jeżeli ktoś lubi takie golfy, no to ten jest naprawdę fajny, tylko trochę kłuje i nie wiem, czy mnie to by nie denerwowało, chociaż bardzo mi się podoba ten golfik. I zobaczcie, on ma golf, tutaj ściągacz na dole i ściągacz na rękawie taki sam. Jest może być taki nawet oversize'owy. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak te rękawy są tak podciągnięte, podwinięte i jest naprawdę spory. Tak go wezmę teraz, o. I on jest spory, że on na pewno będzie Wam sięgał, wiecie, no jeszcze zależy komu, tak? Mi na pewno by sięgał tak porządnie za pas, no tak porządnie, porządnie. Dobra. No i tutaj chyba ten golfik tylko. Jeszcze chyba w kolorze szarym tam leży. No i tak, to będzie dzisiaj koniec mojego przeglądu. Piszcie, co tam udało Wam się znaleźć. Dzisiaj coś innego, nie święta, więc mam nadzieję, że będziecie zadowolone. Wpadajcie na mój Instagram, na mojego Facebooka również zapraszam. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.